Trwa rozbudowa monitoringu w Zespole Szkół nr 7 na osiedlu Zwycięstwa. W ciągu ostatnich tygodni placówka ta wzbogaciła się o kilka urządzeń, które w znacznym stopniu zwiększają bezpieczeństwo uczących się tu dzieci. Inwestycja ta realizowana jest dzięki pomocy jednostki samorządu pomocniczego osiedla Nowe Winogrady Północ.
W ubiegłym roku po wyborach nowej rady radni spotkali się z przedstawicielami przedszkoli i szkół na osiedlu Zwycięstwa i na osiedlu Wichrowe Wzgórze. Rozmawialiśmy o różnych problemach dotyczących placówek oświatowych. Między innymi jeden właśnie z problemów, na który zwracali dyrektorzy, to był właśnie monitoring w szkołach. Brak monitoringu lub stary już wyeksploatowany. I tu zwrócili się z prośbą do Rady Osiedla o możliwość dofinansowania. Tak więc Rada Osiedla Nowe Winogrady Północ w 2012 roku przeznaczyła kwotę 4000 na rozbudowę monitoringu na osiedlu Zwycięstwa w Zespole Szkół nr 7. Zwróciliśmy się również z prośbą o wsparcie tej inicjatywy do Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Bezpieczeństwa. Nasza prośba została pozytywnie zaopiniowana i tu również z Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Bezpieczeństwa zostanie przekazana kwota 4000.
Jak nam powiedział dyrektor szkoły Marek Korbanek, tego typu inwestycje są drogie i bez pomocy z zewnątrz trudne do sfinansowania.
Nie ukrywam, że jest to droga inwestycja, dlatego ta pomoc jest tak ważna dla nas. Jako szkoła nie traktujemy tego jako jedyną możliwość zapewnienia bezpieczeństwa dzieciom, bo podstawowa to są nauczyciele i pracownicy szkoły. Monitoring tylko nam pomaga i ewentualnie pozwala na pewne prewencyjne działania. Przede wszystkim tutaj praca nauczycieli i pracowników szkoły zapewnia dzieciom bezpieczeństwo. Zresztą muszę powiedzieć, że szkoła generalnie jest postrzegana wśród rodziców jako drugie najbezpieczniejsze miejsce na osiedlu po domu rodzinnym. I to też nie jest atut naszej szkoły, tylko podejrzewam wszystkich szkół, w większości szkół poznańskich, że tak, a nie inaczej rodzice postrzegają tutaj pracę szkół. Cały teren wokół szkoły zostanie także zmonitorowany w przyszłości, także ta kwestia ewentualnych jakichś zajść na terenie szkoły, czy tutaj przy szkole, będzie łatwiejsza do wyjaśnienia.
Jak zapewnił nas Marcin Zaremba, już w przyszłym roku kolejna szkoła otrzyma pieniądze na rozwój monitoringu. Do tego tematu będziemy jeszcze wracać.